A jak wpływa w ogóle choroba na Pani codzienne życie? Modyfikuje Pani to, co robi Pani w ciągu dnia?
Tak, trochę dostosowuję życie pod to. Zawsze się denerwuję, czy będzie toaleta w danym miejscu. Muszę sobie planować podróż i picie napoi, że na przykład jak wiem, że zaraz będę jechać do pracy, no to rano nie piję, tak samo przed snem już staram się mniej pić, żeby nie wstawać 5 razy w nocy.
Czyli to istotnie ogranicza.
Tak, no też praca, mam taką pracę, że no muszę być cały czas raczej dostępna, jestem na działalności gospodarczej. Też nie wszyscy rozumieją te dolegliwości. Raz się spotkałam w sądzie, że sędzia nie chciał mnie wypuścić do toalety. Po prostu, ale ja musiałam wyjść i wyszłam ostatecznie. Ale taki brak zrozumienia i patrzenie ludzi, czemu ja tak często wychodzę do toalety. Jestem na przykład, nie wiem, no na paznokciach i muszę wyjść 2 razy do toalety podczas godzinnych paznokci. Ta pani się tak patrzy na mnie. Już jest przyzwyczajona, że ja muszę wyjść, ale no też nie chcę się tłumaczyć każdemu, że ja mam chory pęcherz, chociaż czasem muszę. Też wpadam na stację benzynową, czasem po prostu mam ochotę na środku, gdziekolwiek jestem, po prostu przysiąść i się wysiusić po prostu, bo to jest takie parcie naglące.